Kurwa, znów ten kutas złamany dzwoni. Halo, prezesie! Królu Złoty, co u prezesa? Co od prezesa?
O, cześć, młody, młody, witaj. Ja z taką sprawą dzwonię do ciebie tutaj, mianowicie patrzę sobie na komputerek mój i jedno pytanie do ciebie. A dlaczego ty nie jedziesz?
No słucham.
Dlaczego ty nie jedziesz?
Prezesie, prezesie, ja jedenastkę kręcę, bo tutaj ostatnio nockę miałem, no to wie prezes tam.
To ja ci powiem, młody, tak. Wstaję, przychodzę do pracy, patrzę na komputer i mówię: no i normalnie, młody, aż mną wstrząsło, aż mną wstrząsło.
No pre, pre, prezesie, dopijam kawę i jadę w trasę, jadę tam na te Katowice, gdzie tam miałem jechać.
Ale ty, kolego, wiesz, wiesz, koła się nie kręcą, to nie ma zarobku.
Ja, prezesie, prezesie, ju, już, już, już trymiga jadę, już jadę.
Już mi do roboty, już mi, już mi do roboty,
Dobra, prze, przepraszam, dobra.
już mi do roboty.
Dobra. Kurwa, co za chuj jebany dzwoni po nocach. Budzi ludzi. Człowiek spokojnie kawy wypić nie może.
Aj kurczę, nie ten pas. Kto mnie teraz puści?
Kolego, wjeżdżaj.
O, dzięki ci.
Kolego, dokąd zmierzasz?
A my siebie znamy?
No właśnie, dokąd, kolego, zmierzasz?
A kurczę, ja na Kraków jadę.
No właśnie, znajome to Volvo, bo słyszałem właśnie, że mój kolega kupił, ta, kupił takie właśnie Volvo. I właśnie nie wiem, czy to nie ty, kolego.
A myśmy w Rabenie nie jeździli przypadkiem?
No ja dalej, ja tak z rok temu zrezygnowałem i teraz u dziada robię. Z tego Magnumka, no ale jeździę na Rabenie, a ty?
No ja już na Rabenie nie jeżdżę rok i ci powiem, przeniosłem się na swoje. Flota jest potężna, same Volvo, nowe samochody, nowy Manik. No powiem ci, dobra decyzja.
A skąd ty na to masz pieniążki, powiedz ty mi, kolego Malino? Jak żeśmy czwórkę na rękę mieli tysiąc pod blatem.
A ci powiem, zacząłem stosować magnesy i jakoś samo przyszło.
Zaraz chuja podpierdolimy do I T D, bo to tak nie wolno. Kolego!
Czterech Ukraińców mam tylko, a ciężarówek Jeszcze.
Kolego,
A i tak obrót jest.
chodź, jedziemy na parking, to mi opowiesz, skąd ty masz tyle tych ciężarówek, bo coś, coś tu śmie- przekrętem śmierdzi. Tutaj dwadzieścia kilometrów stąd jest parking, jak, jakbyś jechał.
Nie ma problemu.
Nie bój się wroga, śpiewaj ze mną, bo jest jak jest.
Znów prezes dzwoni, ja pier... Halo, prezesie złoty, słucham prezesa.
Młody, słuchaj no, same problemy generujesz. Znowu nie jedziesz, co to jest?
Pre prezesie, ja do toalety tutaj na C P N-a musiałem zajechać. Słuchaj, musiałem do, musiałem nos do załatwić, wiesz, prezes?
No kolego, jakieś problemy, żeś nie przynosił żadnych papierów.
Nie, pre prezesie, prezesie, ja już ruszam, ja już tutaj silnik grzeje, silnik jest, temperatura jest, renówka zadowolona, ja już ruszam, prezesie.
Jeszcze raz zobaczę jakiś papier z inspekcji albo inne skargi na ciebie, to będziesz miał ino raz, ino raz, jeszcze się policzymy.
Nie, pre preze prezesie, ja już ruszam, prezesie, ja już ruszam, niech prezes idzie do swoich spraw, prezes ma też co robić.
Tylko się nie daj tam złapać, wiesz, bo jutro bierzesz dwadzieścia trzy tony sportu, to wiesz.
Dobrze, dobrze, prezesie. Ja już ruszam, prezesie.
Czym się, czym się
To co, młody, jedziemy?
Ja, ja muszę jechać, bo tutaj, wiesz, yy, prezes mi kurwa dzwoni, trąbi mi cały czas nad głową, że była młody, że premię mi pięćdziesiąt złotych obetnie. Ja jadę. Dawaj. Puściłby się pierwszego, bo ja muszę lecieć, żeby nadrobić tam, bo... Nerwowy prezes.
Śmiało.
But w palnik i jazda, bo tam spedycja już niezadowolona. Jutro na jakiś port znowu jadę, to znów mam być lekko przeładowany, no to kurwa, żeby I T D nie chyciło, bo to będzie porażka. Będę już pewno po mojej karierze.
Tak się jeździ grzeby młody.
Kurwa, o, misiu kolorowy, to teraz, teraz wiadomo, skąd ty masz tyle pieniążków na wszystko. Tutaj góra, ale to bez przesady, no.
Złodzieje, kradniecie, wszystko, tachografów nie jeździcie, nic. A potem pieniążki.
One week later.
O Boże, znowu, znów ten port, to samo, szyny kolejowe. Tam dzisiaj mam załadowane tak, mówili, że delikatnie trzydzieści dwie tony, może być lekko ponad, ale w papierach jest wpisane dwadzieścia ton, przepisowo. Ruszamy, żeby prezes się nie denerwował. Powoli do przodu. Aj, ale ciężko, ciężko ma renówka, widać, że... No cóż, to prezes mógłby kupić jakieś nowe Volvo, tak jak ten kolega, co ostatnio na Rabenie jeździł. Nowe Volvo, a ja tu dalej w starej renówce. No ale nic, co zrobić, już nic nie zrobisz. Kurwa, o, krokodylki jadą. Jechać przepisowo, żeby nie złapali. Jak zatrzymają to trzydzieści dwie tony, na papierze wpisane dwadzieścia, ale jak zobaczy te szyny kolejowe, to na wagę będzie prosić. Niedobrze. O, krokodylki. Siła, moc. Wyprzedzają kiedy chcą, wszystko. Stróżowie prawa. No jedzie baranie z przodu. No, bo ja ruszyłem.
Kurwa, ło, tutaj policja, tutaj cały czas się coś tutaj cały czas na tych okolicach, Niemcach. Policja, krokodylki przed chwilą były. Ale nie łapią, to dobrze. Jedziemy powoli do przodu. Kurwa, ło, krokodylki w lusterku. Biorą mnie dziady. Jas...
Za mną, panie kierowco.
Jasny gwint. Ja, ja, dwadzieścia... Dobra, jak coś... Będę grać, że nie ma co otwierać, nie... Kurwa, o. Jak prezes się dowie, to mnie zwolni przecież. Mój mnie tutaj zawsze była jakaś premia, dobra firma, pięćdziesiąt złotych premii było miesięcznie, no kurna.
Dzień dobry, panie kierowco. Proszę przygotować dokumenty.
Dzień dobry.
Dokumenty proszę swoje przygotować, kartę przewozu.
E, już, już, tutaj, tutaj, tak. E, wydruk z tachografu też, tak?
Ja podejdę z kolegą, zobaczymy.
Dobrze, dobrze, dziękuję. Tutaj pro, proszę bardzo, tutaj pierwsze papiery, tutaj C M R K.
Mhm, prawo jazdy, prawo jazdy, dowód rejestracyjny jeszcze.
No, prawo jazdy, wiadomo.
Mhm. Wie pan, ja tutaj przejdę dookoła, zobaczę jeszcze naczepę, jak to wygląda sytuacja.
Wszystko jest le... No, pro, proszę sprawdzać tam. Tam jest y, wpisane butelki wody, tam wodę mineralną, tam dwadzieścia ton będzie na przyczepę, to tam.
Mhm.
Nie wiem, czy jest sens y, otwierać tutaj plandeka.
Mhm. To pa-, zapraszam pana za mną, tutaj obejrzymy, zobaczymy.
A, chyba nie, nie ma co, proszę pana. Ja tutaj muszę w ciężarówce posiedzieć tutaj.
Dobra. Marian, idź, idź mi tam zobacz do tyłu.
Y, no.
Zobacz mi tam.
No.
Światełka. Proszę, hamulec, światło, stopu.
Już.
Jest?
Dobra. Lewy kierunkowskaz. Dobrze, prawy kierunkowskaz. Dobrze jest, wszystko elegancko.
Tutaj widzi pan, porządna firma, tutaj porządnie naprawdę auto serwisowane.
Mhm. A ja mam takie zasadnicze pytanie do pana. A gdzie jest plomba na, gdzie jest plomba na naczepie?
Tak? A wie, wie pan, tutaj tam na, na, na granicy były jaja, to mi tam pozrywali, ja tam wyganiałem imigrantów, wie pan.
Aha. Dobra, dobra. Na karcie pojazdu mam tutaj napisane dwadzieścia trzy tony, widzę.
No tak, coś tam dwadzieścia trzy tony będzie, no. Coś takiego.
Tak, dobra. Mhm.
Tutaj nie może być więcej, to butelki wody to tam nic innego nie mam.
No dobra, dobra. To ja bym, ja bym sobie chciał wejść na naczepę, zobaczyć tą wodę, skąd to idzie. Napisane tu mam muszynianka, muszynianka. Muszynianka. A co za karton, proszę pana, tu jest jakiś? Osobno? Ja już nie, ja to sprawdzę, co to. Woda, no. Marian, weź mi odkręć, zobacz co to. Panie, to spirytus czysty jest. Co pan to? Spirytus czysty.
Proszę pana, ale tam... Spirytus? Jaki spirytus?
No proszę pana, w kartonie tutaj pan masz.
Nie, panie, panie, niemożliwe.
Cały karton ten.
Panie, to jest... Graniczy z cudem.
W dniu dzisiejszym, w dniu dzisiejszym zostaje na pana nałożony mandat w wysokości dziesięciu tysięcy złotych i jedenastu punktów karnych.
Nie! Nie, proszę nie, panie, ja nowy jestem.
Prawo jazdy zostaje zatrzymane, przepraszam, dowód rejestracyjny zostaje zatrzymany na trzy miesiące.
Nie, nie, nie. Proszę pana, nie. Dogada, dogadamy się, panie. Trzy butelki spirytusu i jestem wolny. Panie, proszę.
Mm.
Nowy na firmie jest.
Mm.
To będzie koniec kariery.
To pan, pan mi da cały ten karton, muszynianki,
Dobrze, bierze pan ten cały karton muszynianki.
dwa szokobonsy i gaśnicy.
Dobrze, no nie, no niech będzie. Jeszcze mogę dwa ziemniaki dorzucić. Obiad jest.
A skąd pan ma ziemniaki? Nie są, nie są wpisane tutaj w karty ładunku. Skąd pan ma ziemniaki?
Yy, panie, ja to w, w kabinie mam.
Aha, czyli przemyt w kabinie jeszcze.
Yy, nie, nie, skądże, dobrze. Możemy zakończyć, to myślę, tą kontrolę. Myślę, że nie ma co tutaj dalej ciągnąć. Myślę, że jesteśmy, że jest wszystko, wszystko dobrze, wszystko dogadani. Elegancko.
Dobrze, a więc w dniu dzisiejszym zostaje pan pouczony i niech pan szybko, szybko mi stąd zmyka.
O, dziękuję.
Niech pan jedzie szybko na tą bazę.
Dobrze, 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 kierowniku, dziękuję. Ja już, ja, ja już, ja już jadę, ja już mam dość wrażeń.
Dobrze, życzę panu szerokości, przyczepności i do niezobaczenia.
Dobrze, no nie do zobaczenia.
Ja cię zwijamy stąd, ale akcja. Dobrze, że tutaj kierownik był ten łaskawy. Tam jeszcze za tymi butelkami to szyny miałem, kurwa mać, ale by były jaja, gdybym je złapał. Spieprzamy. Ja za te szyny to by chyba nie przeszło. Ale tam łącznie to z trzydzieści dwie tony będą. Dobra, zwijamy.
One week later.
No to jak widzicie, przysiągłem z prezesem tutaj byłem. Na razie na szybko, zaraz teraz jedziemy na bazę. No i kurwa powiem o tym mandacie i chyba będzie próba wyłudzenia. Powiem, bo tam dali mi pokwitowanie na dziesięć tysięcy, ale dogadaliśmy się, to oni to coś tam opłacili, coś przekręcili, no i będzie dogadane. I teraz od prezesa będziemy próbować wyłudzić. O, to jest dziad, to jest... Mi się pieniądze nie należą. Nawet jakbym mnie zwolnił, to te dziesięć tysięcy to dobrze będzie. Co trąbisz, bucu?
Jedziesz mi.
A jadę, prezesie, wszystko w porządku.
Szybciej, szybciej.
No widzicie, jaki prezes nerwowy. To zachłanny na pieniądze. Zaraz jak usłyszy, to się... Oby się nie przewrócił. No co prezes robi? No witam prezesa, co u prezesa?
No witam, witam cię kolego. Yy, powiedz mi, jak tam widzę, że tutaj dojechałeś.
No prezesie, nie było kolorowo na porcie tam, gdzie, na Kilonii mnie, na autostradzie tam krokodylki złapali. No i powiem prezesowi, no, no, no nie jest kolorowo.
O kur...
No nie jest kolorowo.
O nie.
dziesięć tysięcy złotych mandatu.
O ja pierdolę!
No niestety, prezesie, tak, no złapali mnie, jechałem tam, ale no nie szło się dogadać, mędy, nie, nie dogadałem się, no, dziesięć tysięcy.
Zapłaciłeś za swoich?
No zapłaciłem no, od razu, no to było, w, o, w euro płaciłem, w euro, od razu, no nie szło, nie szło, ja mu mówię przelew, prezes Komchia, prezes, prezes, prezes Poland, prezes, yy, prezes Einkaufen i prezes, no i chuj, no i się nie chcieli, nie chcieli puścić.
Aha. No to, no to trzymaj młody tutaj dziesięć tysięcy w gotówce i, i cię wyślę tam z Mareczkiem.
No, no,
Z Mareczkiem pojedziesz na kursy niemieckiego pod Toruń.
no dobrze, prezesie. Mam nadzieję, że tam żadnych potrąceń z premii nie będzie za, za to, bo to jest, wie prezes, nie moja wina.
Powiem ci tak, snajper myli się tylko raz, kierowca tira nie, więc y, tutaj ci daruję i więcej mi tak tutaj nie daj się łapać.
Do, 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 dobrze, prezesie, ja tutaj już parkuję i do domu jadę, bo już wolne. Mam nadzieję, że żadnego kółka nie będzie znowu.
No to zostaw mi tutaj naczepę i...
Ta, ta. I tira na bazę. Tutaj naczepę.
A, i tira.
Bo tutaj się Ma Marianek, nie? Przyjedzie i przeczepi na czarność.
A Marian, Marian tutaj z Rabenu przyjedzie, Marian i zabierze naczepę.
Dobra, dobra, to ja tu odstawiam prezesie i do zobaczenia, prezesie.
Dobra. Do zobaczenia czym się, ja jadę dalej.
Dobra, udało się. Myślałem, że będzie gorzej. Ale się nakradłem dziesięć tysięcy. To... Ja, ja to chyba odkładam na swoją firmę tutaj. Też pójdę jak, jak mój kolega tam Krzysiek z Rabena, no i to będzie wtedy interes. A nie u dziada całe życie będę jeździł na kurwa Magnumka. pięćdziesiąt złotych premii. Powie, że jeszcze za dużo.